Jak smakuje i przede wszystkim ile kosztuje gruzińska knajpa? Zapraszamy, idziemy. Tu świeżutkie chinkali, tu są takie pierogi z kawałkiem mięsa. Tu też chinkali, sałateczka. Pierogi są jeszcze.
Ja jestem w raju. Ja tak kocham pierogi.
Jest w ogóle gorący, nie wiem, jak ja mam to zjeść teraz. To jest moje pierwsze chinkali w życiu, ale gorące. Dobra, to zjemy to. To są takie w garnuszku glinianym pierogi ze śmietaną. Do tego zajebiste połączenie paskowatości śmietany, pierogów z mięsem. Smak pomidorów, jak u mojej babci na wsi. Tak w środku wygląda chinkali. Zobaczcie, jakie mięsko. O, takie mięsko. Całe te danie kosztowało 36 zł, gdzie nie zjedliśmy wszystkiego naraz. Restauracja się nazywa elDepo, polecam, 24 na dobę. Ciekawi cię coś na temat Gruzji? Daj znać w komentarzu, a my to sprawdzimy.